Hej, hej, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki trochę znowu luźny odcinek. Chciałem z wami się podzielić na temat, słuchajcie, takiego tematu jak narzędzia w warsztacie. Ja o tym już wiele razy mówiłem, pokazywałem mniej więcej, co warto mieć. Dzisiaj chciałbym wrócić do tematu, bo mamy już taką dosyć fajną pogodę, jest ciepło, także <clears throat> domyślam się, że pewnie dłubiecie już przy tych swoich opelkach i tak dalej, także myślę, że takich kilka porad co do narzędzi to warto byłoby Wam przekazać. I teraz pierwsza sprawa to pamiętajcie, że jakby dajcie tą łapę do góry, bo wtedy mój kanał się lepiej rozwija. Napiszcie jakiś komentarz, cokolwiek tam, pozdrawiam, albo no nie wiem, fajne, albo coś tam, albo niefajne, no bo wtedy YouTube to widzi, że jest reakcja na tych filmach i wtedy on tam te filmiki on wyżej sobie ocenia. Także tak to w praktyce wygląda. Pamiętajcie też o tej funkcji wspierania kanału. Tam ustawiłem kilka takich fajnych, przystępnych cenowo poziomów. Macie 2 zł, 5 zł, dyszka i więcej. To zależy, kto jak tam sobie wybierze, tak to może ewentualnie sobie na to kliknąć. Tak to wygląda w praktyce. Także słuchajcie, wracając do narzędzi. O, moja garażownia, o, to tak wygląda, o, w ten sposób, widzicie? O, tak to wygląda. Ja tam mam narzędzia, tutaj mam takie szafy, tak jak widzicie. Tam mam kompresorek, tam mam jeszcze takie wykorzystane, słuchajcie, na Na ściance porobione zawieszki. To mam różne takie różne pierdoletki, które tam, słuchajcie, to się przydają w naprawach. Tu po lewej stronie to już pokazywałem, słuchajcie, mam praskę do wyciskania łożysk, do wyciskania tulei, także to też w warsztacie warto mieć. Na dole tam widzicie, o, takie walizki, to są takie, słuchajcie, to są generalnie takie ekspandery, które przy użyciu których można sobie wycisnąć czy łożysko, czy tuleję, czy tam jakiś inny element, który nam siedzi po wprasowaniu. I tutaj mam jeszcze, o, widzicie, taki blat roboczy, na którym tam mogę sobie coś postawić, jakieś tam części. Jest i madełko, jak widzicie, takie nie za dużo, ale już tam coś można wsadzić. Bo na dole mam jeszcze taki zapasowy kompresor. Tak to wygląda. No i na ścianie tam jeszcze mam różne tam takie pierdoletki, czyli przyborniczki, pojemniki i tak dalej. Także takie rzeczy warto są, słuchajcie, mieć. No ja tutaj mam, jeżeli chodzi o narzędzia, no to mam szafy narzędziowe. No i to jest takie bardzo wygodne rozwiązanie słuchajcie, do grzebania i do napraw. Któryś tam odcinek, nie wiem czy wcześniej to będzie, czy później, ja to wam pokażę. Też będzie, trochę sobie pogadam o wkrętarkach, także to też sobie można na to rzucić okiem, ewentualnie coś z tego sobie do własnego garażu, czy do dłubania wybrać. Słuchajcie, no nie zawsze wszyscy też macie, nie macie takie warsztaty, także można to tam część napraw zrobić sobie pod blokiem. I jeżeli robicie to pod blokiem, no to słuchajcie, warto mieć jakiś tam zestaw narzędziowy taki podręczny. Ja mam takie zestawiki, słuchajcie, gdzieś tam z Allegro zakupione. Można to w ten sposób zrobić, że można to kupić tam coś tańszego, a można kupić jakiś tam zestaw takiej wyższej marki. To zależy, ile grzebiecie i jak to wam się to wszystko sprawdza. Także jest to wszystko od tego uzależnione, słuchajcie.
Jeżeli gdzieś tam, słuchajcie, pod blokiem coś tam grzebiecie, no to warto mieć, słuchajcie, taki zestawik podręczny. I ja zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. O, zobaczcie, ja mam taki zestawik przenośny. Może o, lepiej pokażę to Wam. O, widzicie, to jeżeli grzebiecie gdzieś tam, słuchajcie, pod blokiem czy pod domem, nie macie garażu, robicie to na ulicy, to taki zestawik można sobie sprawdzić. O, wysypało to się wszystko. Zobaczcie, jak to wygląda. Praktycznie w takim zestawie to z tym, że nie wiem, nie polecałbym chyba takiego, bo tutaj zobaczę wszystko, jak otworzyłem, to praktycznie lata. Ja go trochę już zdekompletowałem. O, jak widzicie tutaj te torksy, one są trochę już przetrzebione. Z tych płaskich to ja raczej korzystam rzadko nasadek. O, gdzieś tutaj, jak widzicie, dziesiątka wybyła już. Także ten zestaw, on już troszeczkę tam się napracował i część tych kluczy sobie już wybyła, ale do rzeczy. Słuchajcie, to co jest fajnego, o, no też już trochę to już trochę jest zdekompletowane. W takim zestawie będziecie mieli, słuchajcie, takie klucze, takie nasadki typu E. To jest bardzo istotne, słuchajcie. Co tu jeszcze? O, może tak. Będziecie mieli, słuchajcie, też taką dużą, dużą grzechotkę na 1/2. Będziecie mieli grzechotkę na 1/4 w takim zestawiku. No i różnego typu przedłużki, słuchajcie. No to też jest bardzo istotne, żeby sobie gdzieś tam dojść do jakichś tam elementów w waszym autku. No i dosyć duży tutaj jest zestaw tych nasadek, jeżeli chodzi o wymiar jednej drugiej. I praktycznie zakres, no to muszę wam powiedzieć, tu jest od, z tego co pamiętam, od 10 do 32, czyli tak dosyć sporo mi się wydaje.
Od ósemki, przepraszam, tylko ósemka też tutaj sobie gdzieś wybyła na jedną drugą. No i tutaj mamy taki z boku, słuchajcie, zestaw na nasadeczki, słuchajcie, na 1/4. I tutaj też spokojnie można sobie coś tam podziałać. Tutaj mamy takie zestawy, macie nasadki typu Pozidriv i typu Phillips w wymiarze dwójki, w wymiarze jedynki. Także tutaj też można sobie spokojnie z tym podziałać jak najbardziej. Także taki zestaw, słuchajcie, no to nie są jakieś duże pieniążki. Taki zestaw to jest gdzieś około 1,5 do 2 stówek, jak wybierzecie troszeczkę lepszą markę, no to może troszeczkę więcej was wynieść, ale generalnie to są takie pieniążki tam do 2 stówek już taki zestaw sobie kupicie i tym naprawdę już sporo można ogarnąć, muszę wam powiedzieć, bo ogarniecie nawet tym sobie jakieś tam klocki hamulcowe, muszę wam powiedzieć, ściągniecie szczęki hamulcowe, ściągniecie też tarcze. Także no sporo już można tym sobie tutaj ogarnąć. Tutaj są też takie zestawy, słuchajcie, są kilka rodzajów typu imbus, także jest to też jakieś wyjście, muszę wam powiedzieć. I do tej grzechotki jednej, drugiej tutaj są też takie przedłużki, muszę wam powiedzieć, i jest taka krótka przedłużka i przedłużka długa, której ja w tej chwili akurat tutaj chyba powędrowała sobie do innego zestawu. To jest taka długa przedłużka z regulowaną wysokością zamocowania, także ona może wam służyć do... O, może ja zaraz pokażę wam, jak to wygląda. O, zobaczcie, to wygląda w ten sposób, o, coś takiego, że ten zestaw jest jeszcze zaopatrzony, słuchajcie, w tego typu historię. To jest taka przedłużka. No to wszystko się, widzicie, wysypuje, także ja takie mam dwa zestawy. Jeden zestaw poszedł sobie właśnie tam do, jak widzicie, tą walizę otwartą. No to właśnie ja z takiego zestawu sobie zrobiłem taki, można powiedzieć, Komplet zapasowy do dłubania. Oprócz tego, oprócz szaf narzędziowych, no to po prostu mam z takiego zestawu, to po prostu sobie przyciąłem, gdzieś tam na filmie to widziałem chyba u Krzysia, profesora Chrisa, fajnie zrobione i no zrobiono z tego po prostu jako jeszcze jeden zestaw do dłubania. Także ten element to też bardzo fajna sprawa, bo możecie praktycznie sobie przedłużyć, jak nawet gdzieś tam macie trudne dojście do świec, to po założeniu na coś takiego, no to zobaczcie, jakie macie długie ramię. Zobaczcie, praktycznie świeczkę możecie sobie już bardzo, bardzo z trudnego dojścia tam gdzieś wykręcić, czy jakąś tam inny element. Także to jest bardzo fajna sprawa i bardzo przydatna. Ja sobie potem to odłożę tam w miejscu to, gdzie sobie leżało. No i mamy całe tutaj na 1/4 od 14, słuchajcie, nawet do 4 mm rozmiar, także jeżeli chodzi o wybór, to jest bardzo fajnie rozwiązana sprawa. Także no taki zestaw to mi się wydaje, że no jest to rozwiązanie jak na pierwsze podejście do auta, to jak najbardziej coś takiego polecam. No i to już zależy od Was, jaki tam zestaw sobie wybierzecie, czy to będzie taki no-name jak mój, który też tam sobie jakoś tam daje radę, czy po prostu wybierzecie sobie jakieś Neo, czy słuchajcie, Topex. To zależy od waszego wyboru. Jak to tam, co tam Wam lepiej do tego podejdzie. Także to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o skrzynki narzędziowe. Teraz jeszcze jedna sprawa, to co chciałem Wam powiedzieć. Jeżeli podchodzicie do odkręcania śrub, no to warto mieć coś takiego, słuchajcie, jak chemię przy autku, czyli wszelkiego typu odrdzewiacze, zmywacze, muszę Wam powiedzieć, czy jakieś tam środki typu spraye, środki, które będą Wam oliwić, czyli możecie na przykład jak uszczelki gdzieś tam coś tam zimą sobie zabezpieczacie, no to może być spray silikonowy, który Wam na przykład przyda się do tego, że Wam po prostu drzwi nie zamrożą się zimą i to będzie bardzo fajnie wszystko funkcjonować.
Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o narzędzia. Słuchajcie, ja myślę, że na dzisiaj to wszystko tak króciutko, co ja chciałem wam do Was powiedzieć. Trochę tam zrobiłem małych przerw przy dłubaniu przy aucie. Także pewnie będziemy jeszcze sobie dalej z koksem to dalej wszystko robić o autkach. Na bieżąco będę informował, co tam się ukaże na kanale. Także jeszcze raz słuchajcie, kochani, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału, udostępniajcie, żeby to sobie tam ładnie latało po YouTubie. No i trzymajcie się, do następnego razu, hej!